Hejka kochani, ja jestem purePia, a to jest kolejny odcinek z Domu Samotnych Matek. I to jest Percy. I w ostatnim odcinku prosiłam was, żebyście mi powiedzieli, co z nim zrobić. I wzięłam, złączyłam wasze wszystkie komentarze i stworzyłam coś takiego! Ojej, w ogóle mamy dzieci do szkoły, dzieci do szkoły! Do szkoły, bo dyrektor dzwoni i dostaniemy na pyrkę przez to. O, rachunków nie mamy zapłaconych. No nieźle was zostawić na kilka dni. Nieźle, nieźle was zostawić na kilka dni samych w domu. Biorąc wasze wszystkie komentarze, powstała piwnica Percy'ego, w której zostanie zamknięty. Tak, słuchajcie, każmy mu usiąść. O, wrócili nam prąd, bardzo się cieszę, dzięki, dzięki bardzo ziomki za prąd. I już wam wszystko pokazuję. Przyznaję, że zdolne z nas bestie, ponieważ ustaliliśmy, że Percy w swojej piwnicy opisze cały swój żywot, zostanie pisarzem, który wyda książki na temat swojego życia, życia w piwnicy, w domu samotnych matek i napisze tam dosłownie wszystko, całą historię. I Percy ma tutaj swoje łóżko z zdjęciami jeszcze z poprzedniego życia, gdzie tu jest zdjęcie jego ojca, a tu jest zdjęcie Percy'ego. Nie no, żartuję, to jakiś randomowy Azjata. Obok swojego łóżka ma ognisko i pozdrawiam dwie osoby, które wymyśliły, żeby miał ognisko w pokoju. Dobry pomysł. Na tym ognisku gotuje sobie jedzenie, tutaj ma właśnie gulasz, słuchajcie, tutaj ma swoją półeczkę, tu ma jakieś tam rzeczy i patelnię do gotowania, a tu ma kibel z prysznicem i tak wygląda piwnica Percy'ego, w której spędzi prawie cały swój żywot. I uwaga, słuchajcie, Percy będzie ojcem jednej z naszych domowniczek, ale której? Tego jeszcze nie wiemy, zdecydujecie o tym sami. Jak na razie zostawiamy Percy'ego i idziemy na górę. W domu samotnych matek mamy Katerinę jeszcze, mamy Candy, która cały czas siedzi w pokoju Dawida na komputerze, nic więcej nie robi. Mamy Rose, która jest w bardzo złym stanie. No, Dawid, ogarnij Rose. Jest Dula oczywiście i słuchajcie, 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 mamy również Judith, no i oczywiście jest Mika, nasz lokaj, no i Dawid jeszcze raz. I dzisiaj podejmujemy bardzo fajne wyzwanie, ponieważ szukamy nowych kandydatek do naszego domu samotnych matek, z tym, że powstanie, słuchajcie, nowy oddział domu samotnych matek, oddział ogrodowy, super zamknięty. Jednak najważniejszą rzeczą w tym odcinku, słuchajcie, jest to, że mamy teraz więcej slotów w rodzinie i uwaga, uwaga, będziemy mieli wszystkich naszych uczestników domu samotnych matek po prostu w rodzinie dodanych i pojawia się oddział garażowy, podwórkowy, w którym będą zamykane te samotne matki, które nie będą opiekowały się swoimi dziećmi. I nie ma tutaj żadnego telewizora, jakiejkolwiek rozrywki lub czegoś, co mogłoby im się spodobać. Po prostu są tu same łóżka, prysznic z kiblem, nawet niczym nie zasłonięte. I to wszystko, słuchajcie, nawet Percy ma lepiej, bo Percy przynajmniej ma kotarę i w ogóle dodajmy mu lodówkę. Zapomniałam dodać Percy'emu lodówkę.
Nie, niech ma chłopak, a co? Tam nie będzie lodówki, tam będą albo głodzone, <laughs> albo karmione raz na jakiś czas. Myślę, że fajnie jeszcze będzie dodać Percy'emu jakiś taki mały stolik. Niech ma chłopaczyna, niech ma, żeby miał gdzie usiąść, zjeść sobie jakieś tam płatki, czy chipsy, czy co tam będzie jadł z tej lodówki. Także słuchajcie, zaczynamy. Ruszamy na poszukiwanie naszych nowych samotnych matek, zanim dzieci wrócą ze szkoły. Jak widzicie, dzieci są w złej kondycji, bo są niewyspane. Nie wiem, co ci simowie robili, zostawiliśmy ich tylko na kilka dni, zobaczcie, a już odwalają jakąś manianę. No, mamy tutaj jakiegoś pirueciarza, słuchajcie, jakiś pirueciarz tutaj, ale piruety nawala. Dobra, będziesz samotną matką, chodź tu. Ja wiem, kochani, że to jest facet, ale musimy sobie jakoś poradzić z tym niżem demograficznym, gdzie po prostu nie ma żadnych kobiet, żeby mogły dołączyć do naszego domu samotnych matek, a więc po prostu wyobraźmy sobie, że to jest kobieta. Uhuhu, jaka piękna kobietka dołącza do naszego domu samotnych matek. Cześć, kochana, jak tam zdrówko? Zapraszam, zapraszam, proszę tędy, tędy do domu samotnych matek. Chodź, moja miła. No ideał, po prostu ideał. Zobaczcie, jak ochoczo biegnie do domu samotnych matek. Ona po prostu już wie, co tam ją czeka. Po prostu cudownie, cudownie. Zapraszam do środka, nasza kochana Markuso. Witam w środku. Rozgość się. O, a tutaj widzę kolejną samotną matkę, która właśnie idzie. O, moja piękna japońska Akiro! Cześć tobie, gdzie? Czemu my się wcześniej nie spotkałyśmy, kochana? Dobra, słuchajcie, mamy drugą samotną matkę. Zapraszam cię do domu. O, przywiozła z Japonii, z dalekiej Japonii pieczone ziemniaki. Więcej pieczonych ziemniaków. <laughs> Dobra, zapraszam do domu, chodź. Dziękuję za te podarki. Witam w naszym domu <laughs> samotnych matek, Boże. Ten leży na chodniku przed domem zmęczony, mdleje. Idź spać, brak kultury osobistej, nie rób siary. Właśnie mamy nowych uczestników naszego domu samotnych matek. Słuchajcie, nasze dwie piękne kobiety, które dołączyły do nas w tym odcinku. Powitajmy je jeszcze raz. Są po prostu prześliczne. Nasze kochane dwie nowe panie. No i dobra, słuchajcie, w końcu samotne matki, więc zaczynamy ciążę. Dobra, słuchajcie, ciąża już jest rozpoczęta bardzo szybko. Tak jest, jak się przekracza dom samotnej matki, to wtedy ta ciąża już jest rozpoczęta, więc witam serdecznie. Proszę sobie wybrać swoje łóżka. Proponuję przyjąć na własność to łóżko, a ty, Akira, możesz przyjąć na własność to łóżko. I witam w naszym domu. Jak widzicie, słuchajcie, Akira już tutaj się rozgościła. Postawimy tutaj pieczone ziemniaki z Japonii. Może ktoś się <laughs> poczęstuje nimi. Kto wie? Zobaczmy, co u naszego Persiego. Jak tam sobie Persi radził? Persi, widzicie, pisarz, pisarz.
O, słuchajcie, jakaś kobietka paparazzi. No to co, hop do rodzinki, dodaj do rodziny. Witam serdecznie. Czemu myślisz o kupie? Dlaczego ona myśli o kupie? A, bo to jest kupa przed domem. No to możesz przy okazji posprzątać. Zapraszam cię do domu samotnej matki, gdzie tutaj będziesz miała... A, możesz mieć i dzieci z Markusem, czemu nie? Proszę bardzo, faza, etap ciąży oczywiście. A czemu by nie? Słuchajcie, nie ma to jak ciąża, już jest tutaj brzuszek bardziej widoczny, bo więcej dzieci i super, nie mogę się doczekać, kiedy <laughs> nasze trzy nowe samotne matki, przepiękne samotne matki zresztą, zaczną po prostu rodzić. Kochani, jako że mamy już pełen komplet, każdy jest w rodzinie i nie musimy się bać o to, czy ktoś ucieknie, czy nie, to wybieramy się, słuchajcie, wybieramy się na plażę i z samego rana jutro idziemy na plażę, także róbcie kanapki na drogę w plecak, naładujcie telefony i jedziemy nad morze jutro. Dobra, słuchajcie, są dosłownie wszyscy. Cała nasza familia jest na plaży, łącznie z naszymi nowymi matkami z domu samotnych matek. I nie powiedziałam wam, jak się nazywa ta samotna matka, to jest Halia. Tak, to jest Halia, jest nawet Mika, także są wszyscy i będziemy się świetnie bawić na plaży, prawda? Teraz wszyscy wchodzą do wody. Do wody! <laughs> No co no? Nie oceniajcie, nie znacie? Nie oceniajcie. Tutaj wszystko się dzieje super, tylko że Katerina właśnie się pobiła z jakąś randomową simką. Dlaczego? Nie wiem. I w dodatku jeszcze przegrała. Oprócz tego, słuchajcie, <laughs> Judy ciągle nawołuje swoich fanów, ale to jest bardzo smutne, bo ona już nie ma żadnych fanów, już jej fani się skończyli. A nie, poczekajcie, jest jeden, który jest zażenowany. O, czyżby nasza kolejna samotna matka? Witamy Cię, Barbara, w domu samotnych matek. Hejka, bardzo się cieszę, że do nas dołączyłaś, kochana. Witaj w domu samotnych matek. Ja oszalałam, ta seria po prostu wychodzi poza wszystkie możliwe rozmiary. Tracę kontrolę, tracę kontrolę, wszyscy widzą jakąś kupę. Ta seria... <laughs> Straciłam kontrolę nad tą serią. Pomocy! Straciłam kontrolę nad tą serią, słuchajcie, pomocy, nie wiem, co będzie dalej. My kończymy już, ale następny odcinek przyniesie wam na pewno bardzo dużo zaskakujących emocji. Trzymajcie się, dziękuję wam bardzo za oglądanie i kochani, do zobaczenia w następnym odcinku z domu samotnych matek. Hejka!